Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 7 dni od momentu, kiedy to oglądasz. To jest czytanie dla lwa. Możesz to też traktować jako czytanie tygodniowe, ale czas to iluzja naszego wymiaru. Także ta wiadomość trafia do Ciebie wtedy, kiedy jej potrzebujesz. Sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię przez te 7 dni. Będą wiadomości od aniołów, będą wiadomości na temat pieniędzy, pracy, obfitości, a także zdrowia na wielu poziomach. Sprawdzę, co idzie w Twoją stronę, co potrzebujesz wiedzieć, a na końcu będą też słowa mocy, w których często ukryte są dodatkowe wskazówki, także warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz to, co z Tobą rezonuje. Jak nic nie rezonuje, to sprawdź swój ascendent albo znak księżycowy, bo może bardziej tam rezonować. Dobrze, dla lwa, jaka energia prowadzi Cię przez następne 7 dni? O, jest, ta karta wysunęła się naprzód i jest to szmaragdowy smok. Jest to energia, która przynosi ze sobą uzdrowienie, a także wibracje kosmicznej obfitości. I ona mówi o tym, że dobra fortuna, coś pięknego idzie w Twoją stronę. Pracuj nad tym, żeby Twoje myśli, Twoje przekonania wspierały Twoje marzenia, dążenia i cele, a wtedy dostroisz się do energii swoich marzeń i dzięki temu one będą mogły się zmaterializować. Czyli tak, dla niektórych jest jeszcze proces uzdrawiania, integrowania jakichś procesów, transformacji energetycznych na poziomie serca dla większości, bo szmaragd też jest kamieniem połączonym z czakrą serca, bo kolory czakry serca to kolor różowy i zielony, właśnie tak jak tutaj na tej karcie. Inni kończą proces uzdrawiania, inni są już właśnie po zakończeniu i łączą się z tą energią kosmicznej obfitości i coś pięknego dla tych z Was rozkwita w Waszym życiu.
To może być miłość, to może być przyjaźń, to może być rozwój jakiegoś projektu. Ty już będziesz wiedzieć, co to jest. Sprawdzimy też później, co idzie w Twoją stronę, jak to może wyglądać. A teraz czas na przesłanie od aniołów obfitości na temat pieniędzy, pracy, Twojej sytuacji finansowej. Jak tutaj jeszcze zadziałać? Już wiemy, że uzdrawianie serca na pewno, ale jak jeszcze możesz zadziałać, żeby właśnie połączyć się z tą energią kosmicznej obfitości? Czy jeszcze? O, jeszcze ta. Dobrze, pierwsza karta. Staw czoła Twoim finansowym lękom. Tutaj wielu z Was ma gdzieś wyparty duży lęk o sprawy finansowe. Nie chcecie o tym myśleć, działacie wiele w tym kierunku, myślicie, planujecie, żeby było lepiej, ale jak nie popatrzymy na lęk, który nami powoduje, jak uciekamy od niego, to on gdzieś tam pod spodem narasta. Więc tutaj warto być szczerym, szczerą ze sobą, też tutaj w sercu, dlaczego mam taki lęk o finanse w sercu, skąd to się bierze, jak on wygląda i jak mu się przyjrzysz, to możesz za pomocą energii serca zdecydować, że ty takiego doświadczenia nie chcesz i nie potrzebujesz. Do tego cię zapraszają aniołowie obfitości w takim procesie wewnętrznym uzdrawiania. Kolejna karta, wow, to właśnie stawienie czoła temu, co może się najgorszego wydarzyć i potem powiedzenie, ok, to jest możliwe, ale nie dla mnie. Dla mnie jest możliwe to, że przeszkody i blokady zostaną wzniesione. Jeśli zaczniesz to afirmować, to właśnie to się stanie. Tutaj na tej karcie jest postać, która bardzo przypomina Archanioła Michała. To mocno podkreśla właśnie ten temat pracy z lękami i tego, żeby stawić im czoła i ze świadomością serca powiedzieć, że ja wybieram inną drogę, na której tych lęków nie ma, na których jest kosmiczna obfitość. Warto przez te 7 dni nie tylko pracować z energią Archanioła Michała, żeby poczuć się pewniej, bezpieczniej, poczuć odwagę. Jak to zrobić, powiem na końcu tego filmu.
I teraz jeszcze jedna karta, koniec narzekania. Tutaj kolejna wskazówka, jak uzdrowić swoją energię, żeby manifestować łatwiej, szybciej. Przyjrzyj się temu, w jaki sposób mówisz o pieniądzach, o manifestacji, o swoich celach. Tutaj, jeżeli coś ma znamiono narzekania, warto tego nawyku się pozbyć, bo to jeszcze jest to, co sprawia te blokady tutaj energetyczne przed tym, żeby połączyć się z energią boskiej obfitości, kosmicznej obfitości, tak? Dobrze, teraz czas na przesłanie od Archanioła Rafaela na temat zdrowia fizycznego, emocjonalnego, energetycznego, ale też zdrowia Twoich relacji. Tutaj relacje też będą ważne, zwłaszcza że mamy uzdrawianie na poziomie serca. Także zobaczmy. O, jakoś tak chciałam już odwrócić. I to jest ważne przesłanie. Ćwiczenia są dla Ciebie kluczowe, Twoje ciało, ale też Twój przepływ energetyczny potrzebuje poruszenia. I tutaj zwłaszcza dla tych, którzy dawno nie ćwiczyli, nie ruszali się, wskazówka, że warto zacząć na nowo, rozpocząć coś nowego. Tutaj to jest ważne, żeby nie trzeba było narzekać na te ćwiczenia. Warto wymyślić sobie coś takiego, co Cię cieszy. I tutaj wtedy łatwiej będzie wdrożyć ten zdrowy nawyk. Ok, kolejna karta. Poprawa zdrowia, czyli tutaj też jeśli masz jakieś problemy zdrowotne, to raz, to uzdrawianie poziomu serca może niektórym przynieść poprawę w zdrowiu fizycznym. Dwa, tutaj ćwiczenia fizyczne są dla wielu odpowiedzią na poprawę zdrowia. Na przykład masz chroniczny ból pleców, warto ćwiczyć, tutaj jakieś w tym przypadku na przykład ćwiczenia rozciągające i to Ci pomoże. Dobrze. Przypomnę tylko, że to nie są porady medyczne, to jest odczyt energii, każdy decyduje za siebie, co zrobi ze swoim zdrowiem i pamiętaj, żeby w trudnościach konsultować się ze specjalistą. Teraz jeszcze jedna karta. Uzdrowienie, wyzdrowienie, więc tutaj jest naprawdę duża możliwość na uzdrowienie, na pewno energii serca. Też jeżeli masz jakieś problemy sercowe, też może się pojawić poprawa, uzdrowienie. Tutaj pomocna jest ta energia To uzdrawianie energii serca to będzie też pomocne, ale oczywiście to nie zastąpi tego tradycyjnego leczenia. Także tutaj ćwiczenia i poprawa energii przyniosą poprawę zdrowia dla Ciebie na wielu poziomach. I teraz jeszcze Twój numer anielski na te 7 dni od momentu, kiedy to oglądasz. Co jeszcze chcą Ci przekazać aniołowie na temat energii tego czasu? 202. Wytrzymałość. No właśnie, czyli tutaj mamy podpowiedź, że dla większości jeszcze troszkę trzeba wytrzymać w tym procesie uzdrawiania, dostrajania się do energii kosmicznej obfitości. Tutaj mamy wskazówki, co możesz zrobić, żeby sobie pomóc. Wytrwale działaj, a blokady zostaną tutaj rozpuszczone, podniesione, zniesione przez te 7 dni, albo też mamy dwójkę, czyli za 2 tygodnie, 2 miesiące. Czy nie, 2 lat to nie czuję, bo tutaj jest koniec tego uzdrawiania. Dobrze, za chwilkę sprawdzę, co idzie w Twoją stronę, co się może wydarzyć, a jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz na moim kanale, w opisie filmu również. W opisie jest też do mnie adres e-mail, jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny ręcznie rzeźbiony przez szamana, to napisz do mnie wiadomość. I teraz, co idzie w stronę lwa przez następne 7 dni? O, się energia, o, na pewno ta. Ła! Okej. Kochani, nie czuję, żeby to były wszystkie. Czuję tak, tą i tą, te tutaj, które się wysunęły. Resztę zabieram, biorę drugą połowę talii. O, proszę. Okej. Coś tutaj idzie. Tak. Te wszystkie razem. Zacznę od tego, potem to i potem to. <laughs> Coś tutaj nam się poprzestawiało. Momencik.
I tak, kochani, pierwszy przekaz to jest karta miesiąca, jest to luty, więc ta dwójka tutaj mocno w czasówkach nam się pokazuje. Ta karta miesiąca nam wiele mówi. Mówi o przeszłości, o tym, że coś się dzieje od zimy, od lutego, od 2 tygodni, 2 miesięcy, dla niektórych 2 lat. I tutaj to jest sprawa związana z taką osobą, która rozpowiada sekrety albo mówi o jakichś rzeczach, projektach, zanim to powinno być ogłoszone. Rozprasza energię, też plotkuje na twój temat. To będzie tutaj różnie. Pokazuje się ta osoba jako starszy mężczyzna. Może to też oczywiście być kobieta, czytanie kolektywne, tak? I tutaj to może być ktoś z pracy i przez działania tej osoby jest bardzo dużo ciężkiej pracy ciągle. To też może być osoba, która dużo gada, mało robi i potem udaje, że tutaj zasługi to są jego, jej, wszystkie, tak? Tego, co się wydarzyło. No i to też jest właśnie taka sytuacja, gdzie no, trzeba będzie ją wytrzymać. <laughs> Mamy kartę wytrzymałości. Są też karty, które mówią o tym, że ta sytuacja w jakiś sposób się kończy, też dzięki Twojej ciężkiej pracy, w takim sensie pracy nad stawianiem granic, wytrzymałością, też nie narzekaniem na tą osobę, żeby nie pomnażać tej energii, bo jest karta wakacji, więc tutaj też może być dla niektórych, jeżeli to jest coś w pracy, że wyjeżdżasz tutaj przez najbliższe 7 dni albo zaraz po i tutaj będzie można odpocząć od tego. Też może być, że właśnie masz teraz urlop i odpoczywasz, ale to ci też nie daje spokoju. Jednak tutaj pojawi się rozwiązanie. Jest karta orła, triumf nad przeszkodami, triumf nad problemami. Tutaj udaje się coś rozwiązać, o tym mówi ta karta. I jako że jest to karta orła, to dla wielu jest potrzebna jakaś szersza, wyższa perspektywa tego wszystkiego, żeby znaleźć rozwiązanie. No i właśnie tutaj odpoczynek, czy taki fizyczny od tej sytuacji osoby, czy nawet zrobienie czegoś przyjemnego w czasie wolnym spowoduje to, że trochę się odłączysz od tej energii i potem nagle przyjdzie takie olśnienie, co tu zrobić w tej sytuacji. Tutaj właśnie albo jest dużo pracy z tą osobą, jest trudna, dużo gada, mało robi, Albo tutaj też lubi dyrygować i nadawać dużo pracy, dodawać <laughs> jakichś obowiązków, rzeczy do robienia, czy to jest w pracy, czy nie, bo to może być na przykład rodzic, który wymyśla zadania, że potrzebuje przy nich pomocy i musisz tam być. Też tutaj widzę taką energię. Też widzę dla niektórych, że albo to jest ktoś w Twoim życiu, albo Ty pracujesz nad sobą, bo jesteś właśnie taką osobą trudną, mającą jakieś mocne zdanie na jakiś temat i teraz pracujesz nad sobą i uczysz się, jak tutaj się dogadać, jak nie narzekać, jak poprawić niektóre relacje w Twoim życiu, również mamy poprawę zdrowia, tak, uzdrawianie serca, więc to każdy już wie, jaka jest dla niego wiadomość. Kolejne karty tutaj. Jest tutaj karta małżeństwa, więc też to może być Twój partner, albo tak jak mówiłam, rodzic, no i to też nam potwierdza, że to może być w pracy jakiejś zakontraktowanej. No i tak, jest tutaj karta gniazda, więc sprawy rodzinne, relacyjne jak najbardziej będą ważne. Jest też karta tego, że potrzebujesz chronić swoją energię i karta bólu serca z powodu czegoś, czego nie ma. Tutaj też pojawia mi się historia, że i to każdy dostosuje do siebie, że jest członek rodziny, tak jak mówiłam, albo ty jesteś tą osobą, która no, tutaj ma tendencję do naciskania na innych, no i właśnie albo potrzebujesz się chronić przed tą osobą, postawić granice, albo no to właśnie tobie jest stawiana granica. I tutaj no, jest możliwość, że ta osoba to stawianie granic, czy ty, tak, odczuje jako jakiś ból serca, bo do tej pory nie były te granice tak stawiane, czy tobie, czy ty komuś, ale to jest potrzebne na tej drodze uzdrawiania serca zrozumienie, że możemy stawiać granice i inni mogą je stawiać i to może zapewnić poprawę zdrowia w relacji, ale nie tylko małżeńskiej, twojej z twoim dzieckiem, twojego dziecka z tobą. Tutaj ty już czujesz, o co tutaj chodzi dokładnie dla ciebie. Kolejne karty i tutaj te karty mówią o tym, że czas już wyjść z jakiejś sytuacji w twoim życiu, bo idzie coś nowego. Ta karta bociana też może mówić o możliwości informacji o potomkach nadchodzących, czy u ciebie, czy w twojej rodzinie, ale to jest poboczna wiadomość.
Jednak może się wydarzyć z tymi kartami małżeństwa, tutaj gniazda, ale główna wiadomość jest taka, że Ty potrzebujesz wyjść z jakiejś sytuacji i wyraźnie to poczujesz, też z jakiejś sytuacji, która rani Twoje serce, trzeba się tam chronić ciągle tak jakby energetycznie. To może być ta sytuacja, nie musi, może być inna, bo coś nowego chce wejść do Twojego życia i trzeba zrobić miejsce, dlatego trzeba skądś wyjść. Wyjść z takiego miejsca, z takiej sytuacji, z takich okoliczności, gdzie ciągle czujesz się sfrustrowany, ograniczony, niespełniony, niespełniona, że musisz na siebie nakładać jakieś obostrzenia ciągle też, albo ktoś je na ciebie nakłada. I tutaj to jest taki moment tej decyzji, do której dochodzisz, albo już ją już zadziałasz, albo dojdziesz do tego po tych 7 dniach, przez to, co się wydarzy, tutaj będzie różnie dla każdego, ale to wszystko, co się dzieje, ma Ci dać dostęp do Twojej wewnętrznej siły i spokoju, żeby z sukcesem kreować swoje życie tak, jak pragniesz, prosto z serca. I dzięki temu otworzy się dla Ciebie jakaś nowa droga, nowa możliwość, zwłaszcza jeśli na przykład odchodzisz z jednej pracy, pojawi się druga, lepsza, bardziej współgrająca z Twoim sercem. I tutaj też, jeżeli bardziej chodzi o sprawy osobiste, niektórzy też mogą potrzebować wyjść z toksycznego związku, gdzie ciągle trzeba się chronić, albo już tak było w Twoim życiu jakiś czas temu, nawet 2 lata temu, to może być. I tutaj jeszcze kończysz uzdrawianie się z tego wszystkiego. Dla tych, którzy już skończyli przez te 7 dni albo po tych 7 dniach, te czasówki, tak 2 tygodnie, 2 miesiące, jest też luty, czas zimowy, każdy ma swój czas, tak? Ale jest tutaj możliwość na pojawienie się kogoś nowego. Sekretny adorator, tak mówi ta karta, więc może być tak, że ten ktoś już Ci się przygląda od jakiegoś czasu, może później się ujawni, jak już wejdziesz na tą nową ścieżkę, no albo właśnie na tej nowej ścieżce ktoś się pojawi. Dobrze, i teraz jeszcze Twoje słowa mocy, jak tutaj wszechświat Cię wspiera, jakie jeszcze ma wskazówki, jak możesz afirmować dla siebie pozytywne rzeczy, rozwiązania, manifestacje. Pokonuję wszelkie przeszkody, mam siłę i boskie wsparcie. Dokładnie tak. Jest to mocna wiadomość, też czuję od Archanioła Michała, który jest taką energią wspierającą nas w czasie, gdzie potrzebujemy się czuć bezpieczniej, pewniej, mieć więcej odwagi.
I czuję, że dla wielu z Was tutaj ta energia ma przekaz. Warto też pracować z tą energią, żeby poczuć się pewniej. Także zapraszam na moją medytację z energią Archanioła Michała i też na czytanie z wiadomością od Archanioła Michała. Te filmy pojawiają się na ekranie. Żeby przejść do jednego z nich, kliknij w miniaturkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.